Witam serdecznie i zapraszam do oglądania. Kliknij tam na dole czerwony przycisk subskrybuj i łapkę w górę. To zaczynamy. Oto moja fureczka. Bialutka. To przód. Ładnie to wygląda. No to jedziemy. Pokażę, jaka prędkość. Jak się szybko rozpędza. Nawet niezłe to auto. Mi pasuje. Setka jest. 120 prawie. Zobaczymy, czy 200 będzie. O kurcze, 200, mówię 123. Dobra, to teraz idziemy kosić. Skosimy ten owies. I będę musiał sobie wyjazd zrobić lepszy. I teren obniżyć. No to kosimy. Oto środek kombajny. Nawet nieźle to wygląda. Na bogato. Trzeba będzie jeszcze później podjechać tutaj traktorem i przyczepą, żeby wysypać. A słomę sobie później sprzedam.
No pięknie się sypie do zbiornika. Dobra, okej, teraz będę równał teren. No ten będę robił sobie wyjazd. Dobra, ten robi, a ja idę robić ten wyjazd. Na razie obniżamy troszeczkę. Dobra, ten tu będzie nawracał. To sobie pojedzie. To dalej będę robił. Dobra, pojechał. No to lecimy z tym koksem. I to będę obniżał aż do samej drogi. Tak stopniowo będzie na dół, na dół, na dół, aż dojdę do drogi. Trzeba to w miarę dobrze zrobić, żeby fajnie się zjeżdżało i wjeżdżało.
Bo mam w planach na tym polu sobie las posadzić. Dobra, w miarę to idzie. Gdy zobaczę, jak on tam kosi, to... Dobra, trzeba podjechać traktorem i z przyczepą, bo już pełny zbiornik ma w kombajnie. Dobra, to jedziemy to wysypać, ten owies. No to sypiem. Ciekawe, ile się zmieści do tej przyczepy. Już sobie chciałem zakupić większą, bo to mało, to będę kilka razy jeździł, a tak nasypię sobie ile będę chciał i tyle. Dobra, idziemy dalej kosić. Dobra, puszczę pracownika, niech robi, a ja idę dalej równać teren. No, robić ten zjazd. Bo tak sobie pomyślałem, mówię, to mi tak bardzo bardziej pasuje taki zjazd zrobić. Tak fajnie to będzie wyglądać.
Jeszcze różne rzeczy mam w planach robić, ale to będzie później. Na innych odcinkach. Pomału, stopniowo to jakoś idzie. W miarę, miarę. Dobra, ten kosi, dobrze dojechał tutaj. Nawróci sobie i pojedzie dalej. O tak stopniowo to obniżam, obniżam i do samej dróżki. Nie wiem, czy się da na końcu to dobrze wszystko wyrównać, bo to jest już dalej zakazany teren. No nie zakazany, tylko to już nie mój teren jest i nie wiem, czy się tam da to wyrównać. Że będzie taka malutka skarpa. Trudno się mówi. Mniej więcej to tak wygląda na razie.
Dobra, on tu kosi. To jeszcze tutaj coś mogę zrobić. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Kliknij tam na dole subskrybuj i łapkę w górę.